Trzy, dwa, jeden, akcja. Nadajemy do Państwa prosto z oazy. Jak ona się nazywa? Bo ja nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Oaza nazywa się Dakhla ogólnie, a miejsce, w którym jesteśmy, to się nazywa Bir al-Gebel.
Gebel.
Jest tu gorące źródło siarkowe, w którym właśnie podziwiamy Ewę, która się moczy. Jesteśmy tu sami, zero turystów.
Jestem gorącym źródle, dodam.
A tak właśnie, źródło jest gorące i siarkowe. Temperatura na zewnątrz wynosi trzydzieści osiem stopni, temperatura wody czterdzieści dwa. <laughs> Jesteśmy tu praktycznie sami, nie wiem jak wrócimy, bo nie ma tutaj dookoła żadnego transportu, ale za to widoki możemy podziwiać przepiękne. Tam w oddali jeszcze jakiś jeden pan jest, który nas przywiózł tym swoim pick-upem. Tutaj i le-, leci ibis.
I to nie kręć tutaj.
Ewa chce, żeby jej już nie kręcić tutaj. A, a to mówiłem ja. I t-, tak, i teraz wchodzę już tam, o.